Witam wszystkich, siemaneczko, z tej strony Xoxo, przed wami kolejny odcinek ze Star Stable, z aktualizacji. I dzisiaj praca dorywcza Alex. Hej, Alex potrzebuje dodatkowych pieniędzy. Wieczna... Wieczna? Wię... Więc znalazła, okej, bez spacji. Zatrudnienie w mieście Jorvik, gdzie próbuje usprawnić i bardzo uatrakcyjnić swoją pracę, jednak chaos podąża za nią krok w krok. Alex pomaga w obchodach rocznicy dnia, kiedy po raz ostatni pozwolono koniowi wejść do miasta Jorvik. Spotka się z nią na placu Aiden, by pomóc jej z nowymi obowiązkami i decyzjami dotyczącymi przygotowań do tego święta. Alex nie ułatwia zadania, ponieważ przemyciła do miasta Tinkana, a on nie potrafi ukrywać się zbyt długo. W następnym tygodniu przygoda trwa dalej. Jeźdźcy duszy powracają do strażników, by opowiedzieć o pewnych wydarzeniach i odkryciach. Mm, jakoś chaotycznie było to <laughs> napisane, ale okej. Kurde, nie mogę siebie słuchać. <laughs> Um, ominęła mnie też jedna aktualizacja. W zeszłym tygodniu był wyścig z przeszkodami w Mistfall i jakieś, jakieś zadanie w Fort Maria, to widziałam, ale to też sobie zrobimy. Ale z racji tego, że ta aktualizacja z Alex była wczoraj, no to najpierw zrobimy tą. Okej, lecimy. Elizabeth, nie spodziewałam się ciebie tutaj. Hej! Wow! sto P D. Eee, wróciłam na stare śmieci. Zazwyczaj jestem tak zajęta sprawami jeźdźców duszy i podróżami z Tinkanem, że zbyt rzadko odwiedzam dom. Właśnie tak, dom. Urodziłam się i wychowałam w mieście Jorvik. Po prostu spędzam całe dnie na wsi z uwagi na konie, wiadomo. No i magię. Dzisiaj zajmuję się przygotowaniami do święta. Możemy to zrobić razem. Będzie super. Spotkajmy się przy kawiarni, jeśli chcesz, a ja powiem ci, co jest pięć. Co? Hmm. No właśnie, takie miałam wrażenie, że ta aktualizacja strasznie jest chaotycznie napisana i mega mało tam napisali na tej stronie. I widzę, że tutaj też coś tam jest nie ten, nie ten teges. A co to za balon tutaj? Coś tu się dzieje chyba. Znaczy, no na pewno. Okej. Widzę balon, więc jakie święto w ogóle jeszcze na mnie chyba nie powiedzieli. Okej. I od razu przepraszam za głos, ale e, nie wiem, co się dzieje. Jestem chora? Nie jestem chora. Ja wróciłam dosłownie z wakacji i nagle jestem chora niby. Po prostu mam katar mega. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Jesteś i dzień od razu zrobił się lepszy. Jeju, ty masz dziewczynę, kobieto. <laughs> Ej, myślałam, że ma sandały i skarpety przez chwilę. W ogóle teraz widzę, jakie my jesteśmy wielkie przy niej. No zobaczcie. Wysoka, ona jest tam... No mega jest mała przy nas. No ale trudno. Pewnie się zastanawiasz, co to za święto i jaka jest moja rola. Wszystko ci wyjaśnię. Aha, nie przejmuj się namiotem, jeszcze do tego dojdę. Ej, no to P D to lecą. Dziś rocznica założenia miasta Jorvik. Odpowiedziałam na ogłoszenie w dzienniku jorwickim. Szukali kogoś, kto zaplanuje dzisiejsze obchody. Potrzebowałam paru szylingów na nowe wyposażenie i no, może udział w zawodach przełajowych. I trochę szylingów, które wydasz na mnie. Tinkan, co ci mówiłam o hałasowaniu? Muszę mówić, co się stało z ostatnim razem, kiedy ktoś przyszedł do miasta Jorvik z koniem? W każdym razie mam zadanie upiększyć okolice, zapewnić dobrą zabawę i zachęcić ludzi do udziału. A skoro tu jesteś, na pewno świetnie spędzimy razem czas.
<clears throat> Do dzieła! Najpierw musimy rozdać całą masę ulotek. Lubię pracować mądrze, więc ułożyłam plan. Kojarzysz te armatki z koszulkami używane w trakcie niektórych zawodów? Wyobraź sobie coś takiego, ale z ulotkami i prawdziwą armatą. Zwędziłam replikę z Fortu Pintan. Powinna się nadać. Złóżmy ją. Ja nie mogę, ale szaleję z tym P T. Naprawdę. Yy, dobra. Składamy. Poziomu to raczej nie wbiję, ale jest dobrze. Udało się, załaduję ulotki i podpalę ląd. Mamy pięćdziesiąt procent szans na niespotykany sukces i pięćdziesiąt procent na to, że dojdzie do katastrofy. <laughs> Ulotki, załadowanie liny, linia strzału czysta, a teraz ognia! <laughs> Kreatywność, wiecie, jest najważniejsza. Aha, czyli to mogło. Okej, przepraszam was, jakieś powiadomienie się włączyło i mi ucięło nagrywanie. E, pozbierałam tylko ulotki stąd i lecimy dalej. Poskładam działo i posprzątam, zanim ktokolwiek się zorientuje, co się stało. Sprawdźmy, co dalej mam na liście. Hm, co to za łoskot? Och, o nie, jest bardzo źle. Mamy tu głodnego Tinkana. Musimy znaleźć mu coś do jedzenia, zanim jego burczenie w brzuchu wywoła trzęsienie ziemi. Albo co gorsza, ten nicpoń ucieknie. Możesz podskoczyć do straganu Klementyny i wziąć kilka owoców? Chciałam to zostawić na później, ale mamy tu sytuację awaryjną. Dobra, lecimy. Yy, gdzie jest ten... A tutaj co się dzieje? Wow. Ty kobieto, kim jesteś? Wyglądasz jak balerina. Fajnie, to są jakieś yy, te... Jakieś, wiecie, mu- muzyczki. To jest Klementyna. Znowu ty, nie, nie ty. Mówię o tym wielkim, wygłodniałym psie? Jesteś psem? Wrrr. Chcesz trochę owoców, piesku? Masz, zjedz sobie banana. Pewnie jesteś tu, żeby odebrać owoce na święto. Już podaję. Okej, z tym psem to było dziwne. Wygląda jak wilki. Na pewno się by pożywił bananem. <laughs> Ale okej. A te owoce, to co to? Co to? Aha, nie mam ich tu. Fajnie, gdybyś coś odpaliła, bo nie mam czym karmić konia. W samą porę na skali głodu Tinkan osiągnął siedem na dziesięć. Mamy tu owoce, mogę wrzucić parę jabłek do namiotu. Nie! O, cześć Tinkan. Hej, hej, hej. Tinkan, ty łobuzie, wyobrażasz sobie, jak trudno przemycić pięćset kilogramów konia na plac Aiden? Zabronią nam w ogóle przyjeżdżać do miasta. Co to za potworna kreatura? Czy to koń? Niech to zobaczyli nas. Czy za późno na planowanie, trzeba działać szybko. Chwila, czy to Shakira? Idealnie, jeśli zwabimy ją bananami, powiem swojej koleżance Iman, żeby zwróciła na siebie uwagę. Wygląda groźnie, ale to tylko pozory. Mówię o Shakirze. <laughs> Weź owoce i nakarm Shakirę, Elizabeth. Jesteś naszą, naszą ostatnią nadzieją. No, Shakira. To tylko...
Shakira. Dobra, gdzie jesteś, Shakiro? Na pewno, no w sumie, no dobra, nie mam bananów w ogóle. Shakira lubi banany, mimo że jest wielkoszpsem. Wielkosz, wiel, wielkoszczurem <laughs> chciałam powiedzieć. O, banany. Jej. Shakira, cip, cip, cip. Mniam, mniam. Moja kolej. Ahem. Słuchajcie, słuchajcie, po ulicach tego wspaniałego miasta biega wygłodniały wilk. Uciekajcie, kryjcie się, zmykajcie, póki jeszcze możecie. Zadziałało, możesz już wrócić. Nakłoniłem Tinkana winogronami i mango, żeby wrócił do namiotu. Okej. <laughs> I ten wilk tutaj, nikt, nikt na niego nie zwraca uwagi. Okej. Najpierw konfetti z ulotek, teraz ucieczka Tinkana. Chyba już dość pecha na dzisiaj, nie? Następna w kolejce jest pomoc w przygotowaniu sceny dla uczennic panny Rity. Poszłabym z tobą, ale ech, jeśli mam być szczera, panna Rita trochę mnie przeraża. Powodzenia! Aha. Czyli ja chyba już spotkałam pannę Ritę, to jest ta baletnica cała. Okej, damy sobie z nim radę, kto jak nie my. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Aha, witaj! Właśnie podziewasz trójkę najlepszych uczennic najbardziej prestiżowej szkoły tańca w mieście Jorvik, pan, szkoły panny Rity. No mów, że uczysz się w Star Academy? Nie? Czy jesteś tu, żeby nam pomóc? Nie chcesz zatańczyć fińskiego cza-cza-cza? Chwila, nie jesteś tu, żeby się uczyć, tylko by nam pomóc, prawda? Aha. Upewnij się, proszę, że oświetlenie sceny jest tip-top. Kiedy ludzie się zbiorą na tym ogromnym, na tym ogromnym, <laughs> na tym skromnym skwerku, zobaczą moje tancerki w całej okazałości. Pani Monisia Modelusia, wszystko musi być idealnie. Jezu, jak ty wyglądasz, jak czterdziestoletnia kobieta w ubraniu dla pięciolatki. <laughs> Jeszcze teraz stopy jakieś takie. No. Oto światło, muszę wrócić do studia i sprawdzić, co u reszty uczennic. Dobra. Ale lata nie jest. Dobrze, że jesteśmy tutaj, za bardzo tutaj nie ma jakby, wiecie, przestrzeni do biegania. Raju weszła do studnia, to ozna- do studia. To oznacza, że możemy ustroić scenę bez jej prób zapisania nas na kurs tańca studnia. Um, z odpowiednim oświetleniem ta scena będzie tak fajowa, że o jacie, takie światło przydałoby się Frippowi w tym jego mrocznym, kamiennym okręgu. Eee, okej. Tutaj. Jeden, dwa, ale ja nic nie robię za bardzo. A, światła się jakieś pewnie tam biorą, czy nie? Tak, takie lampy. Ale że brat Hermana byłby zazdrosny, gdyby zobaczył tę scenę. Prowadzi w centrum jakąś starą dyskotekę, której wygląd przydałoby się poprawić. Co nas powstrzymuje przed rzuceniem iskierki życia na scenę? Elektryczność idealnie się do tego nada. Tak zrobiłby sam Nikola Tesla.
<laughs> Okej. Wygląda jakby ją... Uuu. Niech to naprawdę znowu katastrofa, jakbym była przeklęta. No słaby dzień. Może to jest tym problemem, ale chyba nie, prawda? Potrzebujemy innego źródła światła, zanim panna Rita wróci. Może ktoś na rynku nam pomoże? Ale no, kurczę, z tymi P D to naprawdę mnie zaskoczyli. Od kiedy oni dają tak dużo P D, to jest niesamowite, to nawet fabuła nie jest. Myślałam, że będzie po pięć, wiecie, dziesięć. Proszę nie rozpraszać straży, wypatruję awanturników, czyli zajmę monitoring wiejski. <laughs> Okej, nie przeszkadzamy. E, e, tutaj? Tak, gdzieś tutaj się, się ktoś ukrywa. Nie, tak. Okej. Oni nam pewnie nie pomogą. Pomóc nie ma szans, coś tam nie doczytałam. A ciebie kliknę z takiej odległości? Nie, muszę wbiec, o ja. No dobra, no tak, o, ale nawet nie ma szans, że on nam pomoże, przecież on nic nie mówi. No ale dobra, już żebym potem nie żałowała po prostu. A, przeklikałam, nawet się nie wyświetliło, no tak myślałam. No trudno. Szukamy dalej tutaj. No kurczę, mogłam to od razu przybiec, nawet ma wykrzyknik. Światło? Cóż, mam kilka rzemieślniczych świec elektrycznych. Są zrobione z prawdziwego wosku, ale płomień jest już sztuczny, więc można ich używać wszędzie. Świec elektrycznych ratujesz nam życie. Możemy je sobie pożyczyć na występ taneczny panny Rity. Są zrobione z najlepszego pszczelego wosku z wioski Księżycowy Sierp, więc nie mogę ich tak po prostu oddać. Szepczę, to będzie kosztowało fortunę. Rozumiem, możesz wysłać fakturę do burmistrza Pinata w Forcie Pinta. Elizabeth, ja idę przygotować scenę. Spotkajmy się na miejscu. Okej. Cieszę się, że mogę pomóc. Wejdę do środka i przyniosę świecę. Proszę bardzo, na pewno oświetlą scenę przyjemnym, ciepłym światłem. No, wierzę ci na słowo. <clears throat> Okej. Okay. Lecimy z powrotem. Ciekawe, ile będzie to trwało, to wszystko. Będą idealne. Dobrze, że pokaz jest wieczorem. Ustawmy je. Okej. Jeden, dwa, trzy. O, świeczki fajne. Fajnie wygląda, chociaż no, okej. Bardzo nowocześnie do tych głośników. Popatrz tylko, świece się pięknie palą i niczym się nie przejmują. Spokojnie, nie mam zamiaru ich elektryzować i tworzyć wielkich ognistych kolumn. Lepiej się stąd wynieśmy, zanim panna Rita zobaczy oświetlenie. Spotkajmy się w upadku gubernatora i pomyślimy, co jeszcze musimy zrobić. Do, do zobaczenia w upadku gubernatora. Do zobaczenia. Myślałam, że tutaj jest to, to przedstawienie, ale okej. Okay. Yy, dobra, ja w ogóle idę się wysmarkać i się zobaczymy już w upadku gubernatora. Okej, jesteśmy. Mało brakowało, a jaką miała minę. Jestem pewna, że zjadłaby Tinka na żywcem, gdyby wiedziała, że tu jest. Albo zmusiłaby go do zatańczenia cza-cza-cza. Widziałam ostatnio taki świetny filmik z TikToka, jak koń tańczył, wiecie, taki taniec. Na pewno widzieliście niektórzy, bo był popularny, dajcie znać. Taki kucyk słodki.
Udało nam się uniknąć gniewu Rita, ale Rety, naprawdę szkoda, że wszystko się tak zepsuło. Zawsze sobie żartuję, robię z siebie klauna, ale całkiem szczerze chcę, żeby ludzie mnie brali na poważnie. O, rozumiem to. Dzięki, czuję się temu o wiele lepiej. Maja zawsze mi mówi, żebym skupiała się na swoich mocnych stronach. Planowanie wydarzeń zdecydowanie nie jest jedną z nich, ale w takim razie co jest? Lubię mówić i sprawiać, że ludzie się uśmiechają, ale jednocześnie czegoś się uczą. Właśnie, wiesz czego brakuje w tym świecie? Sposobu na to, żeby odwiedzający czegoś się dowiedzieli o mieście Jorvik, a najlepiej będzie w tym celu stworzyć audioprzewodnik. Genialny, nie wpadłabym na to, gdyby nie ty. Musimy to zrobić. Wezmę tylko laptopa i przygotuję parę rzeczy. Porozmawiaj ze mną, jak już zechcesz zaczynać. Okej, gdzie ona jest? Jak się rozsiadła! <laughs> Rozwaliła się jak żaba na liściu. <clears throat> Robimy to? Robimy. Elizabeth i Alex tworzymy audioprzewodnik po mieście Jorvik. Nagrajmy tam audio w przewodnik. Przejedziemy się w różne, w różne miejsca i powiemy, co o nich myślimy. Nie martw się. Powiedz pierwszą rzecz, która przyjdzie ci do głowy. Yy, dobra. Dziwne. Ta aktualizacja się rozwija i dalej jest tyle P D. Kurczę, weźcie mi powiedzcie, co o tym sądzicie, bo się totalnie tego nie spodziewałam. Klimacik retro i pokazy na żywo co dwadzieścia lat. Lodziarnia Leonarda jest idealna. <laughs> Co dwadzieścia lat. Właściciel oferuje najbardziej szalone smaki lodów od pandoriańskiego kręciołka po pyszotkę siano marchewkową, a do tego... Okej. Lecimy w, w następne miejsce. <clears throat> I gdzie to będzie? Gdzieś tam na końcu ulicy. Kurczę, naprawdę mi przeszkadza, przeszkadza ten katar i pewnie się plączę, więc przepraszam jeszcze raz was za to, no ale nie mam na to ym, wpływu. Ciekawe, skąd się wzięła nazwa Upadek Gubernatora, prawda? Po legendarnym wręcz zwycięstwie na wodach Fortu Pinta gubernator Gerald poprowadził przez całe miasto pochód. A na koniec spadł do wody dokładnie z tego miejsca. Mówi się, że został wypchnięty z wozu przez... <laughs> Okej. W sumie nigdy nie wyjaśnili jakoś genezy tego, tej nazwy. O nie, jak daleko teraz musimy biec. Hmm. Przydałby się tu teleport. <laughs> Wyobrażacie sobie, gdyby nawet tutaj w takim miejscu były teleporty, ja bym korzystała, a wy? <laughs> Do tych kropeczek wszystkich, na przykład Jolister do salonu Primadonna. Chociaż to by było akurat, yy, wiecie, akurat tu nie ma jakiejś wielkiej różnicy odległości. <sighs> No gdzie to jest? Aha, tutaj. Ona bierze takie same nudne miejsca, nie? Oto najstarsza kawiarnia Jorviku. Nikt do końca nie wie, kiedy została otwarta. Budynek, budynek jest z osiemnastego <laughs> myślenia wieku, ale wcześniej było to coś innego. Jedno jest pewne, serwują tu najlepsze śniadanie na wyspie. Też tak macie, że jak widzicie tą liczbę rzymską, to musicie, wiecie, zastanowić się. X dziesięć, pięć, sześć, siedem, osiem, osiemnaście. <laughs> Bo ja mam tak zawsze. Co obejmuje klasyczne jorwickie śniadanie, to tajemnica, ale jego częścią zawsze jest...
Ciekawe, czy to zdamy. <laughs> Wybieram takie, yy, wydaje mi się, normalne odpowiedzi. Dobra, idę tramwaju, no to już niedaleko. Czemu to jest tak mało aut jakoś dzisiaj? Nic nie jeździ, mały ruch. Patrzymy pod nogi, oto najbardziej rozbudowany system transportu publicznego na Jorviku, tramwaj. Inne współczesne metropolie zdecydowały się na budowę metra, ale miasto Jorvik postawiło na klasykę. Linia rozciąga się od centrum handlowego aż po milionernię, więc nie ma problemu z podróżowaniem. Ciekawostka, istnieje pewna stacja widmo, o której wiedzą nieliczni. Można się tam dostać tylko w pięćdziesiątą trzecią środę w roku. Stacja znajduje się... Eee? <laughs> Okej. <laughs> Lecimy dalej. No i to raz, raz nas przegoniła tam. Jak byłam już niedaleko. Ale okej. Jolister. Już mi się nie chce biegać. To jest gdzieś tutaj za budynkiem. Gdzie ona nam każe biegać? Przecież toż to jest normalnie niebezpieczne. Tutaj jakiś, jakiś dziad by mógł być. Może wygląda dość skromnie, ale to dom, w którym wychowałam się właśnie ja, Alex Cloudmill. Przeprowadziliśmy się po tym, jak samorząd zdecydował się upiększyć teren i ceny wynajmu poszły w górę, ale mam stąd parę radosnych wspomnień. To była stara sypialnia. Hmm, okno dalej nie jest naprawione. Stukło się, kiedy... U. Ej, no fajny ten dom. Ciekawe, na którym mieszka piętrze, nie? Ciekawe, czy ten dom zawsze tu stał w takiej wnęce, czy teraz na potrzeby tego zrobili to. Nie, no kobieto! Gdzie ona nas... O Jezu, po co ja tam, <laughs> tam biegłam tu? Tu jest biuro Star Stabla. Co to za miejsce? Straszne. E, tego nie będzie w audioprzewodniku. Kontynuujmy. <laughs> Chyba znam to logo. <laughs> Okej. Okej, skończyliśmy. No to biegniemy do niej. E, w końcu. O, trzydzieści tu jest ograniczenie. Ja tam sobie biegam po drodze. <laughs> W Polsce to by nie przeszło. Ale piesi mają pierwszeństwo, to wiecie. Dobra, w końcu. To było superowe, czułam się jak ryba w wodzie. No i pasujemy do siebie jak ulał. Totalnie możemy poprowadzić razem podcast. No, no, no. Nie poradziłam sobie dzisiaj bez ciebie. Chodźmy na lody, ja stawiam. Okej, szybka fotka jeszcze <laughs> wbiła. O, lody tutaj. Zaczęłam dzień od chęci udowodnienia sobie czegoś, potem spanikowałam, kiedy wszystko się posypało, ale dzięki tobie się nie uspokoiłam i razem udało nam się nagrać audioprzewodnik. Było super. Bez ciebie nie dałabym rady. Miło jest spędzić ze sobą trochę czasu i nie musieć ratować świata. Ała, mózg mi zamarzł. Wzięła mi czekoladowe, jak ja nie lubię czekoladowych.
Pandoriański kręciołek naprawdę ma moc, to chyba Linda zasugerowała tę nazwę Leonardowi. Myślałam, że załatwienie spraw związanych ze świętem będzie nudne, ale dzięki tobie bawiłam się wystrzałowo. Wow, <laughs> sypnęli ten P D na koniec. W ogóle cały czas sypali. A teraz wypłata. Udało nam się zarobić dzisiaj trzy tysiące jorwickich szylingów, ale koszty naprawy wszystkich zepsutych sprzętów wyniosły cztery tysiące, więc uznałyśmy z szefową, że wyszło na zero. Ale zasługujesz na coś. To czapka, którą wydziergał dla mnie Herman. Wolę pomarańczową, więc tę zostawiam tobie. Lepiej w niej wyglądasz. Dzięki. Fajnie było spędzić razem trochę czasu. Chyba wskoczę do następnego tramwaju. Wrócę do spokojnego miasteczka Srebrnej Polany. Rety, prawie zapomniałam o Tinkanie. Jeszcze się gdzieś zgadamy. Narka. Jeju, fajnie. pięćset P D dostaliśmy. Dużo. Yy, jorwicków szyling, jorwickich szylingów. Yy, pokaż. O, fajna czapka. Fajna czapka, nie ma co. <laughs> Okej, nic już nie ma, tak? Nie ma. P D mnie mega zaskoczyło, dajcie znać, czy was też. A zadania były w sumie... Mm, trochę mnie znudziły w sumie te w wypadku gubernatora, ale no wiadomo, były całkiem długie, nie narzekam, czekam na fabułę. A na dzisiaj to będzie tyle. Jeśli wam się podobało, koniecznie dajcie znać, zostawcie łapkę, subskrypcję, a ja wam bardzo, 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 bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego.